Witajcie wojownicy Ostrości na kanale Wojowników Ostrości. Z tej strony Ostry Miś, nasz Fire Cat.
Wściekły Byk oraz
Także po raz kolejny i ostatni już, ale z czymś naprawdę mocnym, o tu już widać nawet.
zapowiadany bombowy odcinek.
Tak, zapowiadany bombowy odcinek, bo dziś na Ostrych Testach wlatuje pewnie przez wielu wyczekiwana i upragniona bomba. Jeszcze nie, może nie najmocniejsza, bo są mocniejsze, ale w wersji Beyond Insanity to, już, to jest już coś, ponieważ wyceniana jest laboratoryjnie przez producenta na sto trzydzieści pięć tysięcy sześćset jednostek w skali Scoville'a, więc to już jest coś mocnego.
Tak, no, uderzenie będzie.
Tak, tutaj jeszcze kaszelek. A w składzie tejże sos Da Bomb Beyond Insanity znajduje się papryka habanero, puree z papryki chipotle, woda, koncentrat soku pomarańczowego, naturalny wyciąg z papryki, czyli ekstrakt, pasta pomidorowa, sorbinian potasu, benzoesan sodu. Gramatura sto trzydzieści gram. Po otwarciu przechowywać w lodówce. Nie piszę w ciągu ilu spożyć, może to i lepiej. <laughs> Tak. No mnie ciekawi.
Ale że zawiera ten sos, sok pomarańczowy, to
Tak, mnie ciekawi, czy ten koncentrat soku pomarańczowego tu wyczujemy.
tak, czy będziemy czuli pomarańcz, pomarańcz, czy nie? Czy tylko śmierć i papryki?
Nie no, umówmy się, trochę widzieliśmy filmików z udziałem tego sosu. Między innymi też zerowanie tej buteleczki u Piro Pitbulla.
No.
Smakowo nie polecał.
No, a to jest jednak Bóg, Bóg, jeśli chodzi o wytrzymanie ostrości.
Tak. No, ostrość wytrzymał, ale
Czyli jeden z najlepszych, tak?
No, pod względem, pod względem wytrzymania ostrości jeden, jeden z topki, że tak powiem, światowej
na świecie. Światowej, nie polskiej.
O.
Ligi Ostrości. League of Fire.
Dobra, no to od, odkręcimy, zawęszymy. Do takiego sosu powinniśmy mieć rękawiczki, więc staramy się nie obrudzić sobie rąk, bo to potem, potem taki palec wsadzimy do oka i będzie źle.
Tak. Żeby się nie, nie oblać, ani nie dotknąć czasem. Tam, wiesz, jak do oka wsadzisz, to jeszcze pół biedy, gorzej jak dotkniesz czego innego.
Oczywiście robimy to na, oczywiście robimy to wszyscy na własną odpowiedzialność. Tutaj gość również został poinformowany o składzie, o mocy tego i, i tak, i oczywiście jest świadomy tego, że się tego podejmuje.
W skutkach ubocznych i możliwości. Tak.
E, oczywiście tutaj w ilościach e, dostosowanych do...
Tak, nie, nie ma tutaj jakichś wymogów co do ilości.
Ojej.
To pachnie źle, co?
To pachnie.
Ja tu czuję.
To pachnie bardzo źle.
Powąchaj. Najpierw ty.
Okej, dzięki.
Po kolei.
Nie, nie wylejcie tego. To pachnie bardzo źle.
No jak się tak mocniej niuchnie, to tak.
A, a co czujesz?
Faktycznie.
Tak to, no.
Ja?
Co to jest? To jest habanero plus ekstrakt typowo. To, to jest zapach tylko trochę, tylko trochę lepszy od Cult of Pain.
To jest zapach bardzo podobny do Cult of Pain, zapachowo.
Tak, tylko trochę, trochę mniej intensywny.
Mniej pali-, powiedziałem tak, mniej paliwowy, mniej apteczny, ale bardzo zbliżony.
Bardzo.
To będzie zło. Dwa.
Dobrze.
Nośnikami będą kadłubki standardowo.
Tak. Taki mały?
No ja troszeczkę.
No, zostały już mniejsze chyba. A tu są jeszcze jakieś większe kadłubki.
Tak. Wiemy, że chci- chcielibyście całe łyżeczki, ale nie zrobimy chyba tego.
Chyba.
Yy, na pewno tutaj połóż sobie kurczaka.
Połóż sobie tutaj.
Na pewno dla naszego gościa mm, zostanie przesmarowany ten kurczak z wykałaczki, ponieważ mm,
Na wykałaczce. No jest to już mocny zawodnik, a tutaj mam
nasz y, Firecat nas uprzedził, że y, dla niego to habanero jest dobre, więc y,
Jak się już widzi wzorek jak na bombie atomowej albo skażenie atomowe, to wolę na wykałaczce.
tak po troszeczce. Ja też bym tyle chciał.
no nie.
<laughs> Uważaj na paluszki.
No, myślę, że,
Myślę, że będzie.
że tyle możemy pokazać.
Odrobinka.
Tylko przesmarowane. A, a my co, byku?
My co? Na taki, na taki nośnik to może, nie wiem, tak
Po takiej większej kropli, co?
po większej kropli, tak gdzieś z pół łyżeczki powiedzmy.
Pół łyżeczki, tak?
No, większa kropla to...
Ja, ja przed odcinkiem mówiłem jedna trzecia łyżeczki, a ty, ty, a ty już mówisz pół.
No to dobra, jedna trzecia. Jak ci kapnie, no.
Się ręce trzęsą.
Mi też.
To już masz kilka kropel.
Tyle.
Pachnie to źle. Ile miałeś kropel?
Nie wiem, no tyle, popatrz. Jeszcze. Dość.
Pokazać z bliska?
Pokaż. No, mniej więcej mamy z, by, z bykiem tyle samo.
Możesz to jeszcze pokazać na kurczaku. No, na kurczaku to taka większa kropla wychodzi.
Oblany złem.
W porównaniu moje to jest jak, jak kropeleczka, <laughs> więc
Tak, no ty masz tak tylko
symbolicznie.
symbolicznie maźnięte.
Upaćkałem się tym.
A mówiłem, żeby się nie upaćkać.
Ale spokojnie, nie wyżera mi.
No, powiem wam, że lekki stresik jest.
Ja nie mam świadomości, więc nie chcę mówić, że to...
No dobra, to bomba w dół, bum, łubu dół. Lecimy z tą, lecimy z tą atomówką.
Worki masz? Nasz Firecat ma.
Okej.
A ja sobie jeszcze wezmę.
Ja sobie też przygotuję.
Ty masz ten worek?
Kurczę, gdzieś go... Dobra, jak coś to będzie.
Gdzieś w kieszeni może.
Okej.
Dobra.
Jak coś tu masz.
Dobra, to
Bo to może się skończyć bardzo różnie.
Może być źle. Lecimy.
Smacznego.
smacznego.
Bardzo kultowy smak.
Mm.
A raczej jego brak.
Gorycz ekstrakt
Hmm.
Jeszcze tak nie wchodzi, ale już powoli, no.
Gorzki, ekstraktowy klimat dominujący. Habanero też gorzkie.
Ja przy takiej ilości tak nie czuję bardzo, nie? Pikantność czuję, ale z poprzedniego odcinka ten sos był dla mnie w większej ilości dużo bardziej to odczuwałem. Tutaj bardzo delikatnie, także łagodnie.
zjedzone. I się rozwija.
No jest to niedobre.
Hmm.
To przede wszystkim.
Bardzo duża gorycz.
Mocą gdzieś tam boki języka
Ja też powoli zaczynam czuć. Także teraz, tak, tak.
wchodzi. No, bo się powoli się rozwija bardzo.
Mhm.
Byk tu jeszcze żuje.
Mam problem z tą rosnącą goryczą, żeby to przełknąć.
Tak. Powiem Ci więcej, jak się zje, ta gorycz się wciąż wy wyłania. U.
Dobra. Zjedzone.
To już było takie podbełta prawie.
Po zjedzeniu ostrość się unosi do góry.
Tak, unosi się.
Leci do góry, atakuje podniebienie, język. Na gardle jeszcze tak nie. Przynajmniej dla mnie.
Nie, u mnie tylko na języku.
Nie uderza tak na gardle, nie?
Ja osobiście nie czuję, nie jest to dla mnie mocne, bo też nie miałem może takiej ilości jak wy, znaczy bez porównania, nie? Ale nie, nie, nie czuję bardzo.
Czyli drugą rundę bierzesz na łyżeczce czy z wikałeczki?
Wiesz co, troszeczkę krople, no.
Krople. Dobra. Czyli już mamy deklarację, że tutaj na, nasz gość odważnie na łyżeczce drugą rundę pójdzie. My chyba też musimy zwiększyć dawkę, to ciut, co, coś mi się wydaje.
Niedobre to jest.
No jest niedobry.
Przede wszystkim smakowo.
Ale mocowo?
Mocowo spodziewałem, powiem tak.
Spodziewałem się więcej.
Na razie to nie rośnie. Ustabilizowało się na pewnym poziomie. Dla mnie. Jest na pewnym poziomie.
No, u, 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 u mnie już spada.
E, natomiast nie jest to poziom, nie jest to poziom, który tak, bo ja przełykałem dłużej.
Tylko ja skoczyłem szybciej.
Nie jest to poziom, który jakoś by mnie zabijał, czy coś bardzo, bardzo. Ale przede wszystkim gorycz smaku jest tutaj, myślę, kluczowa.
No, smak jest paskudny.
Kluczowa jest to paskudny smaku. Myślę, że taką łyżeczkę niepełną na czysto, takie na pół możemy przyjąć spokojnie.
Takie pół.
Czyściocha.
Także worki chyba nie, nie będą potrzebne.
Chociaż ślina więdnieje. Chyba nie, ale lepiej sobie zostaw.
Szczególnie ja mimo wszystko, bo
Hmm.
Już macie to tak wyczulone, że wiecie co kiedy, a ja...
Tak całkiem, żebym powiedział, że mi całkiem, całkiem już zeszło, to na razie jeszcze nie.
Ja czuję jeden bok, je, jeden bok języka.
Utrzymuje się.
Jeszcze i
Mi się, mi się utrzymuje na, mógłbym powiedzieć, na, na przodzie języka mi się utrzymuje i z tyłu na podniebieniu.
lekko się odbija.
To mogę powiedzieć, że, że jeszcze trzyma. Bomba. Bombowa.
No to natomiast po prostu kolejne większe to jest wyzwa-, wyzwanie smaku niż, niż mocy chyba.
Tak, nie stricte mocy na razie.
Chociaż jeszcze wszystko przed nami.
Zobaczymy jak na czysto, nie?
Mi się osobiście wydaje, że tamten z poprzedniego odcinka był troszkę ostrzejszy, ale mogę się mylić.
Tak. Ten, ten, ten naga.
Przynajmniej mnie mocniej uderzył, także... Mhm.
No.
No zobaczymy.
Na pewno on był w większej ilości nadany, nie? Zdecydowanie.
Tak, u nas na pewno tak.
No.
No i tutaj u, u Firecata również, bo tu miał tylko przesmarowany tak wykałaczką.
U mnie też troszkę.
No.
No co, co, myślę, że można go brać.
No, myślę, że tak.
Może najpierw gość, niech sobie przydozuje tą swoją kroplę.
Tak?
Dzięki.
Tyle, ile chcesz tam, nie, bez przesady. O, nawet takie.
Może dużo?
Nie no, dobrze, poczujesz.
Okej, jasne, dobra.
Poleciały takie dwie, dwie, dwie krople, bym powiedział nawet. Możesz pokazać?
Dwie krople.
No ale bez porównania to, co Tomek bierze, więc... Jak kałuża do... Do, nie wiem, do stawu.
Takie, takie pół, Maćku.
Takie. To jest takie twoje pół.
No, takie trzy czwarte, no może. Już chyba może dość. Pokaż. Masz dość zdecydowanie. Możesz pokazać do kamery. O, tak to się prezentuje. Ja mam podobną ilość. Tutaj gość widzieliście. No, powiem, że jest lekki dreszczyk emocji.
Czuję właśnie lekkie dreszcze. Spadek temperatury.
Tak. To co?
To co?
Robimy to.
Bomba w takim razie.
Smacznego.
Jest kopyto trochę. No.
Apteka.
Eee.
Smakowo?
Patola.
Bardzo patologiczne, zbliżone do kulta. Bardzo zbliżone do kulta.
Ja go mam na wrocie.
Tak?
Smak. Jakieś perfumy. Jakieś takie.
Perfumy? Nie wiem, jakich używasz perfum, ale to nie są perfumy.
W sensie, tak, w sensie taki aromat y, spirytusowo-alkoholowo-chemiczny.
Nie. To zło.
Zło, zło wcielone.
Tak.
Nigdy nie piłem, ale denaturat.
To pachnie, to smakuje taką, taką ziołowością.
A mi po gardle.
Tak, zio, zio, ziołowość też, nie?
Ziołowość takiego, <clears throat> takie zioło jak
Jakby siarka taka.
Drapie w gardło, ale, a, ale tak stabilnie drapie w gardło.
nie anyż. No tak, ostrościowo to nie jest, przynajmniej dla mnie, jakiś hardcore. Ostrościowo nie.
Nie. Ale smak jest padaka.
Smakowo jest totalnie patologiczne.
Ja czuję, dlatego mi się gorzej mówi, bo na gardło mi poszło, więc tak, tak.
Uderza na gardło. Tak, uderza, nie powiem. Nie powiem, że nie uderza.
Ja wciąż nie wiem, czy on mi się nie, nie cofnie.
Ślina mi gęstnieje.
Jak widzicie, jest stabilnie pod względem mocy, ale ten smak ciągle wraca. Smak jest tragedia. Byku. Żyjesz?
Ostrościowo schodzi.
Ostrościowy jest light.
Ale smakowo to jest zło.
Teraz trochę wyszło z gardła na język. Moc.
Ja mam na czubku i, i na gardle cały czas. I pod, pod językiem troszkę czuję.
No, no to ja pod językiem czasem czuję, ale dzisiaj nie. Z gardła schodzi. Wyraźnie. Lekko w nosie poluzowało.
Nie, no mi już zeszło.
Aha. Uj, ale taka z gardła przez podniebienie taka gorycz wychodzi.
Tak. Smakowo gorycz jest niedobra.
Smakowo to jest straszne. Daj to za prezent.
Mnie dalej pali. Mocny, mocny.
Dalej ci pali.
Mhm.
Także co, damy gościowi w prezencie na pamiątkę?
To co, podsumowanie. Mocowo to nie było takie hardkorowe.
Nie, mocowo, tak jak tutaj nasz Firecat powiedział, to bym, bym go porównał nawet do tego, do tej nagiej, mm, ostatnio testowanej z Mix Chili. Natomiast smakowo
Smakowo to było złe.
to się, to się zbliżyło do Kulta.
To była taka połowa smaku Kulta, moim zdaniem.
Szczerze? Fakt, dużo słabsze, bo, bo, bo Kult był bardzo mocny. Yy, natomiast smakowo powiem ci, że jakby mu dodać tej mocy, co, co miał Kult, to nie wiem, to nie wiem, czy to by nie, nie było gorsze.
To by było gorsze. Mhm.
Złe. Złe. I ta aptekowość, chemiczność, taka ziołowość mocna, jak powiedziałem, to, to wszystko bardzo mocne. Ale tyle no.
Dzięki za dzisiaj.
Czy go polecamy? Tylko zaawansowanym i tylko, tylko w mikroilościach do, do podkręcenia tam mocy innych sosów, czy
Mocy, bo do podkręcenia smaku to na, na minus.
A dla amatorów bardzo mało. Jednak.
tak, no jak widzieliście tutaj, po kropli bomby też się da przeżyć. Także my Tobie serdecznie dziękujemy za te wspólne,
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za współpracę.
wspólne nagrywki. Zapraszamy na przyszłość.
Ja również dziękuję. Dzięki.
Y, oczywiście y, Wy również, jakbyście chcieli zagościć tutaj, tak jak y, nasz Firecat y, na y, gościnnej nagrywce, to zachęcamy do zgłaszania się czy na, na fanpage'u, na Facebooku, czy w wiadomościach prywatnych tutaj do, do mnie, do byka, je, je, jeśli nas y, gdzieś tam wy, wyczajcie na Facebooku, y, czy napisanie na maila. Także szczegóły ustalimy i można tak tutaj w paru, w paru odcinkach jak, jak kolega wystąpić.
Polecam bardzo.
Także gratulacje za odwagę, bo to była odwaga.
Dzięki Domek, dzięki Maciek.
No i tyle.
Dzięki.
My się z wami żegnamy. Trzymajcie się,
Na
Na razie, pa.
cześć.
razie, cześć.
Do zaś.